Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 6 czerwca 2022 roku. I co? Mamy 25 poziomów karnetu bojowego, płomień za 1500, zestaw orelia za 2200, orelia za 1500, buława trybut za 1200, klątwa Sol za 500, oro za 2000, Smokielet za 1500, Razor za 1200, Kurohomura za 1500, Srebrny Płomień za 500, Battle Breaker za 200, Wyluzowany Jonesy za 1200, Łako Ciekiery za 500, Skorupka za 800, Skwierczka za 800. Dalej mamy Ciara za 1200 z malowanie, znaczy z ekranu wczytywania, Mariana za 1500, Znaki X za 500, Jitterbug za 500, Onda Onda za 500, Uf za 200. No i co? Na szerokie wody, czyli tie dye skiny. No i te tutaj podgłośnij muzykę, czyli tutaj ikonowe emotki i te takie skinki związane z muzyką nadal w sklepie. Obi-Wan Kenobi, Pac-Man i tyle chyba. Także to widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod GGILEON w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.